Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś o stresie i trochę o perfekcjonizmie. Jeżeli stresujemy się, no to naciągamy naszą strunę. To jest struna taka, która jest naszą życiową struną. I my tą strunę sobie podkręcamy. Podkręcamy ją sobie, kiedy jesteśmy spięci, struna się na-, naciąga, ale my sami też tej strunie tak jakby podkręcamy i jeszcze bardziej ją nakręcamy. Nakręcamy ją, chcąc spełnić oczekiwania, chcąc zrobić wszystko najlepiej, chcąc jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej w tym naszym pędzie życiowym. I to powoduje, że ta nasza struna już jest napięta do granic możliwości, a my jeszcze sobie dodajemy. A jeszcze muszę, muszę zrobić to, a jeszcze muszę tamto i się napinam i spinam i wszystką energię kumuluję, żeby jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej zrobić, udowodnić, e, i tak dalej, i tak dalej. Co się dzieje, jeżeli struna jest napięta? Jeżeli struna jest napięta, to wystarczy małe drgnięcie. Wystarczy tylko dotknąć tą strunę, a ona już wpada w rezonans i już napina się jeszcze bardziej i wydaje bardzo tak jakby piskliwe głosy. Jeżeli natomiast jesteśmy wyluzowani, jeżeli sobie popuścimy tą strunę, jeżeli w naszym życiu jest taki okres, że nic nie musimy, struna nie jest napięta, no to obojętnie co by się działo, to tą strunę nic nie jest w stanie wpędzić w drgania, żeby ona wydawała jakieś głosy. I zauważcie, jak to jest z naszym stresem. Jeżeli my jesteśmy w stresie, jesteśmy w tym napięciu, w tej strunie takiej napiętej, no to wystarczy mały impuls i już po prostu jest, buzujemy, wybuchamy, wydajemy dźwięki. Jeżeli jesteśmy w stanie rozluźnionej struny, to obojętnie co by się działo, nawet jeżeli ktoś coś powie, jeżeli ktoś coś od nas chce, to tą naszą strunę jej nie napinamy i nie wchodzimy w rezonans z tą struną.
Pamiętajcie o tym, żeby nie napinać się, żeby jak najwięcej poszukać w życiu takich chwil, gdzie ta struna nie będzie napięta. Bo może być tak, że ona wcale napięta być nie musi, że mogę podchodzić do życia na luzie, że nie muszę się spinać, nie muszę udowadniać. Mogę cieszyć się z tego, co mam i nie napinać mojej struny. Ja ćwiczę nad tym i nie napinam. Miłego dnia.